Jeszcze raz, bo doszedł maleństwo do daty. Pozdrawiamy telewidzów różnej maści. Niech Bóg błogosławi. Niech to będzie utrwalone w pamięci narodu, że Matka Boża wyszła naprzeciw swojego narodu i chce Polsce pomóc.
Kontradmirał pozwala.
Bóg zapłać. Dzieci, Bóg zapłać. Ci, co są już pasowani, a nie idą do żertw, mogą odejść już na swoje miejsca pomalutku. Aha, to ja jeszcze zrobię zdjęcie ze wszystkimi małymi dziećmi rycerzami. Wszystkie dzieci maluchy, chodźcie do mnie.
Tak trzeba.
Starsi odejdą, bo to jest... W ramiu masz też przywilej. Mogą to... Nie najpierw ci, co byli rycerzami, a później ze wszystkimi dziećmi rycerzami. Dobrze, najpierw młodzi rycerze. Mamy mogą stanąć przy mnie. Chodźcie tutaj. Nowi rycerze, mali rycerze. Panie Grzesiu, kucnij na dole, żeby syn się odwrócił. Nie bój się. Niech świat zobaczy, ile my dziś maluchów przyjęli do armii kombatantów Królewskiej Armii Rycerzy. O, tu jeszcze jest Majka Roci. Pan Grzesiu Krukar zrobiłeś, musisz te zdjęcia dać do pustelni, bo masz na potrzebę. Nie, że kiedyś, wiesz o co chodzi. W sobotę, przegraj to na YouTube.